Filmuję same kolana. <laughs>
Dobrze.
Hej, hej, szczęść Boże. Witajcie, mili kochani. Wspólnotko szukająca Pana od rana. <laughs> Ach, idziemy sobie znowu przez ściernisko dzisiaj. A wczoraj wieczorem po mszy świętej mieliśmy spotkanie naszej wspólnoty tutaj miejscowej. Um, było bardzo ciekawie, siedzieliśmy sobie do późna. Rano ciężko było wstać, ale jakoś dałam radę. I mieliśmy bardzo ciekawą katechezę, którą przygotował mój syn Mikołaj. Katechezę na temat um, porządków, sprzątania i czy są jakieś um, wytyczne w Piśmie Świętym, czy są jakieś słowa na ten temat.
No i znalazł tam kilka fragmentów mówiących, świadczących o tym, że Pan Bóg lubi porządek, lubi to, co jest poukładane. <laughs> Takie dwa przykłady wam podam, które zapamiętałam najbardziej. Potem jeszcze będę wracać do tego. No i też Mikołaj obiecał, że tą katechezę przy, też o, wrzuci do internetu, opra- opracuje ją. Wszystko to wymaga czasu. My tutaj tak, <laughs> wiecie, ledwo nadążamy ze wszystkim, ale nie szkodzi, powoli do przodu. No i jeden z przykładów e, takich ewidentnych, kiedy Pan Bóg daje takie wyraźne przepisy już w Starym Testamencie, że <clears throat> kiedy naród wybrany gdzieś tam szedł na wojnę i wiecie, zakładał obóz taki wojenny, to były też przepisy odnoszące się do tego, jak traktować nieczystości różne. I jest, jest tam dokładny przepis, że kiedy gdzieś tam idziesz za potrzebą, to masz być zaopatrzony w jakiś kołek drewniany, czy taką łopatkę małą, wyjść poza obóz, tam zrobić dołek, zostawić tam um, te swoje nieczystości w tym dołku i potem to zakopać, zasypać tą łopatką. <laughs> Więc takie szczegółowe przepisy. A uzasadnienie jest takie, ponieważ kiedy Pan Bóg będzie się przechadzał pośród twojego obozu, to nie może zobaczyć niczego nieczystego, niczego obrzydliwego, żeby się od ciebie nie odwrócił. Słuchajcie. <laughs> To są przepisy Pana Boga, że ma być porządek. No i tam kilka jeszcze innych fragmentów, przykładów Mikołaj podał z Pisma Świętego. A jeden z ostatnich to kiedy Pan Jezus zmartwychwstał. Wiecie, apostołowie Piotr i Jan przybiegli do grobu, to zobaczyli, że w jednym miejscu były płótna, pozostały po, po tym, jak y, zmarł, <clears throat> y, po śmierci Pan Jezus był zawinięty w płótna.
Ciało Pana Jezusa było zawinięte w płótna, ale zawinięta też była jego głowa i chusta z tej głowy była oddzielnie położona, złożona. Wiecie, i tak <laughs> sobie wyobrażaliśmy to, że, że Pan Jezus nie zmartwychwstał jak taki, wiecie, heroes jakiś <laughs> z kreskówek, że hurra, alleluja, wiecie, szaty gdzieś tam z tyłu zrzucone, rozsypane, bo tutaj najważniejsza rzecz się dzieje w historii ludzkości i świata, że Pan Jezus zmartwychwstaje, więc nieważne, chusty, tam jakieś płótna, nie. Pan Jezus zmartwychwstał i, i pięknie ułożył te płótna i tą chustę. I jest napisane, że kiedy Jan to zobaczył, zobaczył to i uwierzył. I pomyśleliśmy sobie, że on widocznie musiał widzieć wcześniej, jak Pan Jezus składał tą swoją chustę w jakiś taki charakterystyczny sposób. I on, widząc to, musiał sobie pomyśleć, nie, no to musiał Pan Jezus złożyć, bo to jest jego sposób składania. <laughs> Wiecie, takie <clears throat> może trochę, może trochę um, no, nadmierne <laughs> nasze interpretacje, ale kto wie, mogło tak być. Także taka mała in- inspiracja dzisiejsza dla Was może, czy podzielenie się tym, co u nas się dzieje. I teraz mamy pytanie na grupę dzielenia właśnie odnośnie porządków. Co Pan Bóg na co wskazuje mi w życiu, co powinnam uporządkować, jakie tam rejony, sfery, strefy <laughs> są do uporządkowania. Także <clears throat> mamy się nad czym zastanawiać, mamy co robić. Na razie idziemy. Właśnie chciałam dzisiaj pojechać w Dolinę Słupi, ale ponieważ wczoraj było spotkanie i myśmy tak ciasno zaparkowali te nasze samochody, żeby się inni mogli zmieścić na podwórku i no niestety nie mogłam <laughs> wy- wykręcić, wyjechać z tego ciasnego parkowania. No i ruszyłam po prostu sobie w tą naszą tradycyjną ścieżkę. Dobrze, otwieram Ewangelię. <laughs> I pierwsze czytanie, list świętego Pawła Apostoła do Koryntian, Święty Paweł mówi o tym, żeby nie gorszyć braci słabych w wierze, którzy na przykład opierają się głównie na przeróżnych przepisach, pilnie ich przestrzegają i jeżeli zobaczą jakiegoś brata, który, wiecie, jest mocniejszy w wierze, dla niego przepisy nie są fundamentem wiary. Przepisy są dla człowieka, a nie człowiek dla przepisów. No ale jednak, wiecie, z uwagi na to, żeby nie gorszyć tych słabszych w wierze braci, to czasami trzeba po prostu się powstrzymać od tej swojej wolności, nie gorszyć ich, nawet do tego stopnia, że w tamtych czasach, kiedy, wiecie, było niewolnictwo, to święty Paweł nawet zachęcał do tego, żeby tak usilnie się nie wyzwalać, nie, nie mówić wszystkim dookoła, ale ja jestem wolny w Chrystusie, ja już nie muszę być <clears throat> tym niewolnikiem, tylko nawet zalecał, żeby zostać w tym stanie, w którym zastało nas, czy tamtych ludzi, nawrócenie i po prostu służyć tym swoim panom ludzkim, tak jak Jezusowi, żeby oni chwalili Boga, który jest w niebie, żeby, żeby w ten sposób może się nawracali, widząc jak, jak chrześcijanie są uczciwi, jak są pracowici. O, tu mnie, pfuj, jakiś komar atakuje. <laughs> Ej, sio. <laughs> No, także tyle na razie. My też mamy, wiecie, w gronie chrześcijan, w gronie naszych wierzących ludzi, którzy tak bardzo opierają swoją wiarę na przepisach różnych, czy kościelnych, czy, czy innych utworzonych przez ludzi. I też musimy uważać, żeby ich nie gorszyć, nawet jeżeli nasza wiara jest jakoś tam oparta głębiej na, na Słowie Bożym, a nie na ludzkich przepisach. Zobaczcie, jakie piękne tu są Dębowe owoce. <laughs> Urwiemy sobie jednego na pamiątkę. Hej, gdzie ty jesteś? Ojejku, został sam kapelusz. No nie. <laughs> Jeszcze ostrości nie mogę złapać. Drugiego zerwiemy. Jest tu. O. Można zrobić dębowego ludzika w czapeczce. <laughs> No dobrze, idziemy dalej. <laughs> I dzisiejszy psalm ma refren: Prowadź mnie, Panie, swą drogą odwieczną. I pięknie psalmista poddaje się Bogu. Yy, prosi go, żeby Pan Bóg go prześwietlił, przeniknął, żeby zbadał go, żeby sprawdził, czy on idzie dobrą drogą. A jeżeli nie idzie dobrą drogą, to żeby go skierował na tą odwieczną drogę, nie na jakąś tam, wiecie, ludzką ścieżkę, która dzisiaj jest, jutro gdzieś tam zniknie. Gdzieś tam mamy jakieś plany, takie swoje własne ludzkie pragnienia chcemy spełniać, ale może to nie jest Boża droga, może Pan Bóg wcale tego dla nas nie przeznaczył, może to są tylko nasze jakieś pragnienia, nasze um, pożądania, może nieuporządkowane. I pięknie psalmista właśnie poddaje się Bogu, Jego osądowi, żeby to On stwierdził, czy faktycznie ten psalmista, ten człowiek jest na dobrej drodze, czy może gdzieś pobłądził. Także piękne takie, wiecie, weryfikowanie swojego życia. Czy ono jest zgodne z wolą Bożą, czy może, czy może błądzimy gdzieś tam. Także, Panie, przenikaj nas i prowadź nas drogą odwieczną. Pokaż nam tą ścieżkę, którą mamy iść. Mm, amen. A dzisiejsza Ewangelia, wiecie, zawiera tyle treści, że naprawdę nie wiem, o czym tutaj mówić. Bardzo dużo Tych treści Pan Jezus mówi, że mamy się modlić za naszych nieprzyjaciół, że mamy dobrze czynić tym, którzy nas prześladują, że mamy pożyczać, nie, nie domagając się zwrotu, że mamy nadstawić drugi policzek. Mnóstwo takich trudnych wskazówek dla naszego życia. No i myślę, warto się nad tym zastanowić. Czasami ten drugi policzek to jest po prostu, wiecie, spotkanie z kimś trudnym, który już kiedyś nam wyrządził jakąś przykrość, a wiemy, że no jest to osoba, za którą może jesteśmy jakoś odpowiedzialni. Może jest w strefie, nie wiem, naszych przyjaciół czy naszej wspólnoty i chcielibyśmy tą osobę jakoś odciąć, prawda, jak to jest teraz modne w świecie, czy w tej, w tym głównym nurcie psychologii, który mówi, że jeżeli masz jakąś osobę toksyczną w swoim otoczeniu, w swoim środowisku, to po prostu odetnij te relacje, prawda? A może to jest potrzebne tej osobie, ta relacja z nami, może jest potrzebna też nam, bo jak wiadomo, człowieka szlifuje się człowiekiem i jak mamy się nauczyć modlitwy za nieprzyjaciół, jeżeli będziemy od tych nieprzyjaciół uciekać zawsze, odcinać ich i zamknąć się w gronie takiej, w towarzystwie wzajemnej adoracji, które prędzej czy później też zacznie jakoś tam szwankować. Coś tam się nam nie będzie podobało. No i tak powoli, powoli, wiecie, ludzie potrafią odcinać wszystkich. Ten mnie zranił, ten mnie skrzywdził, ten mi nie oddał tam stu złotych, które mu pożyczyłam. <laughs> A ktoś inny mi też nacisnął, nadepnął na odcisk, już nie chce mieć z nim nic wspólnego. No i tak powoli, powoli ludzie zostają sami, samotni, dziwią się, że co to za świat, jestem sama czy sam, nikt mnie nie odwiedza, nikt nie chce ze mną utrzymywać relacji. No ale to często sami sobie na to zapracowujemy. Mm.
Gdybyśmy szli za, za poradą Pana Jezusa, to może to by się nie stało. Może, może jednak jakoś byśmy zbudowali te relacje z, też z ludźmi trudnymi. Gdzieś w Piśmie Świętym Pan Bóg mówi o tym, że, że On spuszcza deszcz na pole dobrego i złego. Że On jest tak dobry, że po prostu sieje nawet swoje ziarno słowa na kamienie, na drogę. Sypie tak obficie tym ludziom, którzy są niewdzięczni, o których wie, że zmarnują, a jednak daje im szansę i każdy z nas dostaje tą szansę nawet w momencie, kiedy, kiedy jest człowiekiem niewdzięcznym. Pan Jezus umarł za nas, kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami i powinniśmy Go naśladować, tak jak nas uczy, żeby się modlić za tych, którzy nas oczerniają. I wiecie, też tego doświadczyłam w życiu, że kiedy modliłam się za jakąś trudną osobę, za, za tą osobę, która mnie skrzywdziła, to o wiele łatwiej było mi później do niej podejść, spotkać się z nią, uśmiechnąć się, uśmiechnąć się do niej. <laughs> Prawda? Bo, bo jakby ta osoba, te nasze relacje zostały jakoś mm, połączone w sposób nadprzyrodzony. Bo tak po ludzku to oczywiście należałoby tą osobę odciąć e, ze swojego otoczenia, uwolnić się od niej, od tych różnych traum, które potencjalnie mogą znowu się pojawić. Ale kiedy tego nie robimy, kiedy wzywamy Bożej pomocy w tych relacjach trudnych, to naprawdę dzieją się cuda. Naprawdę dzieją się cuda i chwała Panu, że On jest z nami nawet w tych małych rzeczach, w tych może nie takich spektakularnych, ale, ale bardzo ważnych dla, dla nas, dla tej drugiej osoby często. Także chwała Panu, dziękujemy Ci, Panie. Panie Jezu, że nam dajesz takie wspaniałe rady, które pomagają nam się rozwijać które nas kształtują. Bądź uwielbiony, błogosławiony, wywyższony na wieki. Chwała Ci, Panie. Tutaj doszliśmy chyba do jakiegoś, do jakiegoś skupiska małych domków, bo tutaj w dole jest jezioro, a tutaj domki letniskowe chyba. Dobrze, będę zawracać już do domku, bo też mnie czekają różne sprawy, uporządkowanie zgodnie z naszą katechezą. Jestem bardzo zapalona do tego, żeby sprzątać, porządkować wszystko. <laughs> No. Dobrze, kochani, tutaj z tego miejsca żegnam się z wami. Taki malowniczy zakątek z domkami. Mam nadzieję, że mój domek też po jakimś czasie będzie wyglądał już tak, będzie skończony. <laughs> Na razie jeszcze trzeba cierpliwie, cierpliwie budowę posuwać do przodu, gromadzić środki na ukończenie. Podobno wy, wykańczanie, wykańcza? Jakoś tak słyszałam, że wykańczanie domu wykańcza. <laughs> Mam nadzieję, że mnie nie wykończy i zdążę tam jeszcze zamieszkać. No dobrze, trzymajcie się z Bogiem. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Dziękuję za przemiłe komentarze. Nie zawsze zdążę na wszystko odpowiedzieć, ale czytam wszystkie i bardzo Wam dziękuję, bo współtworzycie ten mój kanał, ten nasz kanał, tą naszą wspólnotkę internetową. No dobrze, z Bogiem, pa pa. Błogosławionego dnia.